No to cześć, siemanko, z tej strony nie Hoptexon, tylko Tomislav Games, a to jest kolejny odcinek z Golf Rival. Może nie kolejny, ale służ, dawno nie nagrywałem. I dzisiaj sobie pogramy na arenę, bo czemu by nie, o 50 końców, super. I ostatnio była mega aktualizacja do Golf Rival, że teraz można grać takie coś jak Halloween Challenge 2. Aha, za 20 godzin się kończy. Tylko jest jeden problem, dlaczego nie można grać? Downloading courses. You can... Aha, trzeba mieć takie, żeby wgrać. No ale fajnie, że dodali taki Halloween Challenge i tym można było wygrać tego legendarnego Feniksa, ale ja nie grałem, bo nie miałem czasu, ale to spoko dali. Ale sobie odbierzmy nagrodę. Dajmy sobie free rewards. O, i teraz już tutaj od razu mogę. Bo mogę exchange quest, czyli mogę wymienić te dwa kije, laser i neon light na tego dragona. Dobra, wymienię. Wtedy dostanę punkty. O, i wtedy mogę dalej robić te questy i jak tutaj robi się 56 punktów, to się dostaje legendarną skrzynkę, ale nie wiem, czy mi się uda, bo 4 dni jeszcze. Wątpię, że mi się uda. Jeszcze tutaj odbierzmy sobie od znajomych. Coinsy wyślemy też innym. I dobra, mieliśmy iść na arenę, to idziemy na arenę. Bo już tutaj ktoś zrobił, już są 4 wolne, no to trzeba poczekać, aż się załaduje. 3 czwarte i stanęło. Ciekawe czemu. Jestem ciekawy.
Dobra, to przeładujmy. I jeszcze raz włącz. I teraz tak nie powinno się zacinać. W skrzyneczce tylko watermelon, ten i nic nie jest wart, można reklama, ale nie. I idziemy na arenkę. Kurczę, czasami tej areny nie ładuje. To jest troszeczkę wkurzające.
Jestem.
Serio, tak wolno ładuje. Dobra, to zobaczmy, co jest też w sklepie. Mógłbym w sumie kupić to, ale zbieram na 100 tysięcy, więc nie będziemy tego robić.
No idealny moment na obiad.
Dobra, poczekajmy, aż się załaduje do końca.
Idealny moment na obiad.
I spróbujemy jakoś albatrosa strzelić, jak nam się uda oczywiście.
Czemu? Po co mam film? Ja pierdolę.
I za każdą chyba strzeloną dostajecie 5 monetek albo coś w tym stylu. Nie wiem. Tylko najpierw musi się załadować.
O, mogę wam też się pochwalić, że skończyłem turniej. Minus 32. I właśnie z tego niestety bat wyleciał. A myślałem, że coś innego wyleci, fajniejszego. Bo ja bata już mam ulepszonego na trzeci poziom. Jak widzicie. To może batę będę używał lepiej. Albo hełma. Bo on ma backspin największy z tych wszystkich. Ten ma 85, ten ma 65. Ale za to ma mniejszy zasięg, a ten ma największy. Więc wezmę z największym zasięgiem po prostu. I teraz możemy iść na arenę. Spróbujemy z batem. I jest. Teraz załaduję chyba. Jest. Mamy 3036 monetek i zobaczymy, ile się dostaje. Za pobicie właśnie. Tutaj jest taka ciężka mapa, jak widzicie. To można się zbugować, ale tylko lawą się da. Pamiętam. Tak. A my sobie zagramy tak. Nie wiem, jak tutaj się grało. To chyba tutaj się grało właśnie jakoś. I teraz, żeby to się zatrzymało tu, no to trzeba gdzieś coś takiego i teraz 4, 2, 3, 4.
To nakładałam.
Jest kreseczka.
Jak będziesz pomagała obcym ludziom, to zobaczysz.
Zobaczmy. Aj. I wraw niestety.
Oprócz Zośki nikomu masz nie pomagać.
Chodź.
Nagrywa!
A, nagrywa. A co nagrywa?
Filmik, no to.
A co? Aj.
Długo skończysz? Aha.
No, 8 minut już trwa. No
A szkoda, że nie wzięłam telefonu, ale...
Ty myślisz, że na papierach moich wywala twój numer telefonu?
to jeszcze 7 minut.
Nie no, ma
Tak myślałam.
Czemu zaczynali obiady na
nazwisko.
Tam telefon zaraz jest i już do niego napisałam.
codziennie, a nie o 12?
Nie udało się. No trudno.
Mnie denerwujesz.
400 yardów.
Chodź.
Tomek!
Mówiłaś już.
No mówiłaś już. 7 minut.
Nagrywa teraz, po co nakładasz? Wiesz, że uczni głodne, nie wchodzą, nie.
Czy ona mówi...
Ach.
Co tu jest?
To tu gdzieś tak zagramy. Żeby tutaj właśnie. I teraz 5, 7, 3, 5. I zobaczymy, jak pójdzie. Perfect shot. Tylko żeby w raf nie wleciało. O, idealnie chyba. Nawet można dawać komentarze na Albatros, ale i tak wiadomo, że samemu się gra. Nikt tego nie widzi. Dobra. I tu można z Moona jakoś wykombinować. No nie, nie będzie Albatros niestety. Tak, nie. To może szczupaka puścimy. Dobra, to szczupaka puścimy. Tylko z wiatrem jeszcze. Potrafimy. Licho pójdzie. Ile yardów? 80. Może mnie nikt nie pobije. Marna szansa. O, dostałem jedną monetkę. Super. Znowu ciężka mapa. To wszystko pod lawę jest. No nie, bo jak lawa, no to lawa. Dobra, to tutaj zagramy. Mniejszy topspin, o wiele mniejszy, przecież to się przyturla trochę. O, właśnie. Coś takiego. Tutaj tam gdzieś się zatrzyma, teraz 5, 4 wymierzy. 3, 5. Jest. Wolałem bezpiecznie grać.
Ło, ile tu jeszcze zapasu. Tu nie, nie no to tak zagra. I 10. Jeszcze zwiększymy zasięg. Albo nie, to i tak pewnie ktoś będzie miał bliżej. Jeszcze w prawo. 116. Nie jest źle. Bez piłki to i tak dobrze. I będzie pewnie kolejna monetka. Tak strzelam. Nie, tym razem nie. Dobra, to spróbujemy zmienić na lawę. Może teraz się uda, albo teraz jakiegoś. Kto ma 483. To może tutaj się pobijemy kogoś. To jest taki. Okej. To trzeba chyba z R to. O, żeby tu na fairway zagrać. Please wait, reconnecting. Serio? Ile mam czasu jeszcze? Dobra, jest trochę czasu. Dobra, to zagram jakoś byle ja. Od raf. I gdzieś. Coś takiego. Uff, żeby się od raf odbiło też. Okej, odbiło się. Uff, dobrze, dobrze. Ale tutaj jest. Tak to się nazywa. Ta tarcza. I za daleko nie polecę tym łubem. Ciekawe, jak oni to robią, że właśnie tak mało jardów mają. Próbujemy z kamery. Tak. Oś. Great.
184, ale pobiłem, nie jest źle. Te wszystkie dołki i tak ogólnie są ciężkie, więc... Ale na razie przeważam czterech. I ostatnie serduszko zostało. Dobra, to może na pierwszym. Tutaj. Gdzie jest najwięcej? Tutaj. 315. Spróbujemy pobić. I na tym chyba skończymy odcineczek. Dobra, już tu. Tutaj można zagrać też. Ale pod wiatr jest jeszcze. Nie, nie da rady w ogóle. Nie. To tu lepiej zagrać. Na wprost. I 11. Coś takiego i 11. Coś takiego. Okej. Biło się drewienka, ale tylko musnęło chyba. Aha. O, o. I teraz tu. I piłeczka. Zwiększające, nie, zwiększające nie, bez podbija.
Chodź.
Zmniejszające.
Na obiad, koleżanko.
Zmniejsze.
Ale ja mam lekcję.
No to przerwiesz.
Nie.
O nie!